Siema, z tej strony Sneaker Majsster i to jest kanał o butach, a za oknami robi się coraz to brzydziej, zaczyna wiać, padać i robi się naprawdę nieprzyjemnie, dlatego przygotowałem dla Was listę najlepszych butów, które możecie kupić na taką pogodę, czyli na zimę. A jeżeli chodzi o tą listę, to tak jak zawsze będą tutaj podzielone produkty na te do 300, do 600, do 900 zł oraz te, które kosztują nieco powyżej 900 zł. Jeżeli chodzi o produkty na zimę, no to one tutaj mają naprawdę mega duże wahania cenowe, ale mam nadzieję, że się połapiecie. Dodatkowo proszę Was oczywiście o dodanie subskrypcji, dzwoneczka oraz lajka pod filmikiem, jeżeli spodoba Wam się ten materiał i będziecie wtedy mieli powiadomienia dotyczące wszystkich filmików, które wchodzą na kanał, a jeżeli lubicie buty, no to naprawdę warto. Dodatkowo napiszcie mi w komentarzu, które z tych butów naprawdę Wam się podobają i chcielibyście kupić na zimę. A jak mamy już to za sobą, no to przejdźmy do tej listy. Listę zaczniemy sobie tutaj klasyczkami, czyli Vansami MTA Skate High. Jest to wersja Vansów Skate High'ów, tylko że przerobionych po prostu na zimowe. Wygląda ona naprawdę bardzo fajnie, ponieważ zachowana jest ta klasyczna po prostu sylwetka buta Skate High i dodatkowo mamy do tego podeszwę, która jest zimowa. Dodatkowo te buty są ocieplane w środku, co też jest całkiem spoko i można je zaimpregnować. Faktycznie buciki wyglądają całkiem nieźle. Jeżeli ktoś jest fanem po prostu Skate'ów High i w ogóle Vansów, to ta propozycja na zimę naprawdę będzie się bardzo dobrze sprawowała. Następnymi butami do 300 zł są to, uwaga, Conversy, tym razem w wersji Chuck Taylor, tylko że w Explorer Waterproof. Jest to wersja Chuck Taylorów, tak samo jak w przypadku Skate'ów High, tutaj MTA, tylko że zrobiona na zimową. Faktycznie buciki wyglądają bardzo podobnie do Chuck Taylorów, tylko są tutaj właśnie zrobione na bardziej zimową wersję. Dodatkowo jest ona dużo bardziej nieprzepuszczalna i faktycznie można ją także zaimpregnować i nie powinna ona wtedy przemakać. Same buciki można na spokojnie znaleźć do 300 zł i ja znalazłem naprawdę dużo CV, który można kupić w tych na przykład w różnych rozmiarach do tej kwoty, także wystarczy chwilę poszukać i naprawdę znajdziecie. Kolejnymi bucikami na zimę będą także Conversy, tym razem All Star Berkshire. Jest to także zmienione All Star na wersję trochę zimową, które wydaje mi się, że będą lepiej pasowały do codziennego ubioru i do lifestyle'u niż wcześniejsze, o którym Wam mówiłem, czyli Explorer Waterproof, i wydaje mi się, że także będziecie mogli je spokojnie zaimpregnować i będą się super sprawowały na samą zimę. Dodatkowo można je kupić do około 300 zł. Faktycznie trzeba się trochę namęczyć, żeby znaleźć rozmiary, na przykład swój, dokładnie tej kolorystyki, której chcecie w takiej kwocie, ale da się to zrobić. Same buciki mi się podobają i jeżeli chodzi o Conversa, według mnie pasują bardzo fajnie właśnie do takiego klasycznego fitu i na przykład do płaszczyka, w którym chodzimy także w zimę. Kolejnymi bucikami na zimę będą, uwaga, mniej znane Palladium Pampa. Jest to marka, która wiadomo, że nie jest tym takim typowym mainstreamie, ale gdzieś się tam przewija. Te buciki wyglądają naprawdę spoko. Można je znaleźć za około 250 do 300 zł. I wydaje mi się, że jest to fajna alternatywa do wcześniejszych modeli, które Wam podałem, która nie jest aż tak popularna i na pewno będziecie się w jakiś tam sposób wyróżniali w tych butkach. Można je dodatkowo znaleźć na stronach takich jak Sneaker Studio, podepnę Wam oczywiście linki pod spodem Żebyście mogli w jakiś łatwiejszy sposób zobaczyć, jakie to są buciki, jak one wyglądają i oczywiście macie tutaj także podane różne graficzki, które możecie sobie zobaczyć, jak buciki wyglądają na nogach i czy warto faktycznie je kupić. Kolejnymi bucikami na zimę będą, uwaga, Reeboki Exofit High, które wyglądają całkiem ok i nie są super materiałów, to od razu zaznaczam, te buciki można znaleźć naprawdę bardzo tanio. Aktualnie na Sneaker Studio jeden rozmiar but za 160 zł, ale wiadomo, że trzeba może troszkę więcej wydać, ale jest to naprawdę ten bucik z Reeboków, które są mega tanie i na spokojnie będziecie mogli je znaleźć do 300 zł. Nie są one zrobione z jakiejś tam super skóry, ale jeżeli chodzi o buty do 300 zł, na pewno jest to jeden z fajniejszych, takich bardziej lifestyle'owych modeli, który pasuje bardziej do mody ulicznej. I wydaje mi się, że na przykład z czarnymi spodniami powinien się fajnie prezentować. Dodatkowo jak zazwyczaj mamy na przykład jakąś żółtą kurtkę i taki ficik powinien wyglądać naprawdę ok w tych bucikach. Kolejnymi bucikami będą, uwaga, buty od Championa i to tutaj jest dosyć kontrowersyjne może, ponieważ większość bucików od Championa nie wygląda zbyt dobrze, ale te akurat wyglądają naprawdę bardzo fajnie i dodatkowo kosztują w okolicach 260 zł. Są to Championy Low Cut Shore Climb, które wyglądają naprawdę bardzo fajnie i wydaje mi się, że jeżeli chodzi o modę taką zimową, uliczną, także będą się super sprawowały. Materiały użyte do tych bucików nie są najgorsze, wiadomo, że także nie należą do jakichś super premium materiałów, ale wyglądają naprawdę całkiem ok. Dodatkowo jest ich dosyć dużo, kolorystyk jest także dosyć dużo i będziemy mogli sobie je przypasować do tego, co aktualnie nam pasuje albo co chcielibyśmy przypasować do swojej garderoby. Wydaje mi się, że jest to całkiem fajny bucik i na pewno wygląda nieco inaczej niż reszta butów od Nike, na przykład od Adidasa, od Pumy, od innych marek, które zazwyczaj przewijają się w takich listach, a te buciki gdzieś tam sobie leżą i to za dosyć tanią cenę, gdzie w porównaniu do modeli właśnie od Nike, Adidasa do 300 zł, no to faktycznie tutaj te materiały wyglądają albo dosyć podobnie, albo nawet lepiej, a także kosztują dosyć tanio. Ostatnim modelem na tej liście będą pierwsze Timberlandy, bo w ogóle jeżeli chodzi o Timberlanda, to tutaj tych modeli powinno być naprawdę bardzo dużo, ale Timberland ma na tyle dużo modeli na zimę, że nie będę tutaj wymieniał wszystkich, ponieważ jest ich naprawdę bardzo dużo. Dodatkowo cenowo one wahają się ogromnie i to naprawdę można zobaczyć przy okazji na przykład Timberlandów 6 inch, czyli tam 6 inch, które są tym takim topowym produktem po prostu od Timberlanda, który wszyscy noszą, ale te buty mogą kosztować 250, a może mogą kosztować załóżmy 1000 zł. Naprawdę rozstrzał cenowy tych modeli jest ogromny po prostu, dlatego nie będę ich tutaj gdzieś pakował, ale użyję innego modelu. A będą nim Timberlandy ADV 2.0 Capsule, które wyglądają naprawdę całkiem spoko, do 300 zł wyglądają naprawdę bardzo fajnie. Są to buty oczywiście w niskiej wersji. Jeżeli chodzi o buty w niskiej wersji, także są nieco ocieplane, mają skórzaną cholewkę i wyglądają bardzo ładnie do klasycznych fitów, na przykład właśnie do takich jak wcześniej Wam podawałem, gdzieś tam na przykład z płaszczykiem. Wygląda to naprawdę bardzo fajnie, dodatkowo do jakichś takich fajnie stonowanych kurtek także powinno to pasować.
I jeżeli chodzi o cenkę tego wydania, na pewno znajdziecie do 300 zł. I to jest na pewno plus tego wydania, chociaż miałem niektóre modele Timberlanda poniżej 300 zł i faktycznie nie było to nic świetnego, jeżeli chodzi o jakość. Te buciki wyglądają całkiem nieźle i mówię Wam to ze względu na to także, że jest użyta tutaj skóra, a nie nubuk, ponieważ nubuk i załóżmy zamszowe elementy właśnie w tych tańszych wersjach, one bardzo szybko się niszczą. Skóra jeszcze aż tak szybko się nie niszczy, bardzo często można w nich pochodzić 2 lata załóżmy przynajmniej i będzie git. A jeżeli chodzi o nubuk na przykład albo o zamszowe elementy, no to one się bardzo szybko niszczą i ja swoje Timberlandy, które właśnie miałem w nubuku i były także zamszowe elementy dodatkowe tam, wywaliłem chyba po 3 użyciach. Także nie polecam Wam brać właśnie Timberlandów takich z nubuku, z zamszu do 300 zł, ponieważ te materiały są naprawdę fatalne i bardzo szybko się niszczą. Ale jeżeli chodzi o skórzane jakieś buciki, no to tutaj wydaje mi się, że powinno być spoko. Dalej przejdziemy sobie do butów teraz do 600 zł i będą to Clarksy Originale, czyli Wallaby, najbardziej popularne buty od Clarksa, które tak naprawdę wszyscy raczej znają. Są to takie powiedzmy indiańskie kapcie, które także pokazywałem już w butach chyba na jesień i także na wiosnę, ponieważ one tutaj sprawdzają się w wielu warunkach pogodowych i wyglądają naprawdę całkiem spoko. Wydaje mi się, że możecie je znaleźć na spokojnie do 600 zł, tu w zależności od kolorystyki. Te buciki także wahają się cenowo bardzo mocno i możecie je kupić za bardzo niską kwotę, załóżmy za 300 zł, ale możecie je kupić także za 700, za 800. Także to dużo zależy od kolorystyki samej, ale Clarksy jak najbardziej bym polecał, ponieważ są to bardzo wygodne buciki i nie przez przypadek po prostu mówi się na nie właśnie indiańskie kapcie, ponieważ chodzi się w nich jak w kapciach. Kolejnym modelem będą Caterpillary. Caterpillary są to oczywiście buty Cat Footwear, które także pokazywałem na odcinkach tutaj na YouTubie, ale także miałem z nimi współpracę na samym Instagramie. Caterpillar Colorado jest to swoista po prostu alternatywa do Timberlandów 6 inch, które wyglądają całkiem nieźle i są bardzo podobne do Timberlandów. Jeżeli ktoś nie ma aż tyle kasy, a chciałby coś w miarę podobnego w takiej kolorystyce, czyli w tej kolorystyce wheat powiedzmy, albo tych takich pomarańczowych, no to tutaj na spokojnie będzie mógł sobie kupić ten model. Wygląda on całkiem nieźle, jeżeli chodzi o trwałość tych butów, jest naprawdę bardzo dobrze, ponieważ moje buty z Cat Footwear naprawdę mogą wytrzymać bardzo dużo. Te podeszwy są bardzo dobrze zrobione i zazwyczaj jeżeli chodzi o tą markę, tutaj nie ma raczej co narzekać, jeżeli chodzi o jakość, ponieważ te buty są bardzo trwałe i nie przez przypadek kojarzą nam się także z markami budowlanymi, ponieważ no, one są także używane bardzo często na budowach, gdzie trzeba, żeby te buty były bardzo wytrzymałe, no i tutaj się sprawdzają. Kolejnymi będą pierwsze Nike, Nike Air Force One, które są w wersji Lux. Jest to wersja tych Air Force One wysokich, które mają taką podeszwę trochę jak, nie wiem, jak ratrak <laughs> albo coś takiego. Jest ona dużo bardziej masywniejsza, na pewno sprawdzi się na przykład na śniegu, ponieważ nie będą Wam przemakały od spodu. Jest ona także zrobiona cała ze skóry i to jest na pewno także plus. Będziecie mogli sobie ją także zaimpregnować i tutaj do 600 zł znajdziecie takie buty. Z tego co wiem, to teraz na Zalando także można je znaleźć.
I są to na pewno jedne z trwalszych Air Force One'ów. Mi, jeżeli chodzi o wygląd sam, aż tak się nie podobają, ale jeżeli chodzi o samo użycie tych butów na zimę, no to tutaj wydaje mi się, że są jednym z lepszych propozycji od Nike i wydaje mi się, że dla niektórych osób na pewno będą tutaj się sprawdzały, ponieważ wyglądają całkiem ok, nie są aż takie ogromne, jakby się wydawało na nogach, ale no jest to masywniejszy bucik. Kolejne na liście będą Adidasy Samba Boots. Są to Adidasy Samba tylko w wersji właśnie boots. Wyglądają bardzo ładnie. Są w wersji zazwyczaj właśnie z nubuku albo z zamszu. Tutaj jeżeli chodzi o śnieg może nie być zbyt dobrze, ale jeżeli chodzi o sam wygląd, no to naprawdę wyglądają bardzo ładnie. Także będą pasowały załóżmy do jakiegoś płaszczyka, ale cenka tutaj jest w okolicach 500 zł. Jeżeli chcielibyście faktycznie mieć buciki tylko i wyłącznie po to, żeby były nieprzemakalne i żeby sprawdzały się super w warunkach pogodowych takich zimowych, a nie ogrzewały Wam stopy, no to tutaj ten bucik aż tak się super nie sprawdzi, ale jeżeli chodzi o sam wygląd i o to, żeby było ciepło Wam stopę, no to tutaj powinno być ok. Kolejnymi bucikami na liście będą buty od The North Face Back to Barkley. To są już takie typowe buciki, bardziej górskie, które także streetwearowo wyglądają całkiem ok w niektórych kolorystykach, ale faktycznie bardziej pasują na buty w góry, są bardzo wzorowane właśnie na takich traperach typowych. Wyglądają całkiem ok i wydaje mi się, że niektóre osoby będą mogły na spokojnie użyć do takiej mody ulicznej. Dodatkowo są bardzo trwałe i materiałowo także tutaj jest ok. Do 600 zł na spokojnie powinniście je kupić. Według mnie, jeżeli chodzi o The North Face, to jest jedna z lepszych opcji do kupna, ponieważ no, w The North Face według mnie nie ma jakiejś tam super oferty, jeżeli chodzi o buty do chodzenia, a te Back to Barkley wyglądają całkiem spokojnie i powinny się sprawdzać na zimę. Butami od Puma na zimę będą Puma Desierto, które także wyglądają całkiem fajnie i według mnie, jeżeli chodzi o Pumę, są najlepsze buty na zimę od Pumy, ponieważ jak przejrzycie sobie katalogi od Pumy, no to nie ma tam nic za bardzo wartego uwagi właśnie do chodzenia na zimę. Te buciki wyglądają naprawdę bardzo fajnie i wydaje mi się, że są to jedne z tych, które akurat ja mógłbym założyć faktycznie na zimę, na takiej mody ulicznej także będą pasowały i można je kupić za około 380 do 400 zł, co jest tutaj dużo mniej w porównaniu do innych bucików, które Wam pokazałem, do 600 zł. I wydaje mi się, że jest to całkiem spoko bucik, który jest warty uwagi i raczej także nie widzi się go na co dzień, także będziecie się całkiem nieźle wyróżniać wśród innych osób. Ostatnimi bucikami do 600 zł będą Timberlandy, tutaj uwaga, Mudberry oraz Solar Wave, które mają bardziej nowoczesny wygląd w porównaniu do innych Timberlandów, do tych, które Wam podawałem do 300 zł oraz do na przykład 6 inch, które jednak są trochę bardziej nowoczesne i bardziej lifestyle'owe do użycia właśnie do takiej mody ulicznej, do chodzenia na co dzień albo do szkoły. I wyglądają one naprawdę bardzo ładnie. Można je kupić na spokojnie gdzieś w okolicach 400-500 zł i wydaje mi się, że będą bardzo fajnym zamiennikiem właśnie do tych takich klasycznych wyglądem Timberlandów. Tutaj materiałowo też z tego co wiem stoją bardzo dobrze, były swego czasu bardzo mocno reklamowane i zostały rozpromowane także wśród influencerów w Polsce.
Ten model zaczął się dosyć fajnie przejmować i jest to jeden z fajniejszych modeli od Timberlanda właśnie do 600 zł. Do 600 zł i do 900 zł można także zawrzeć w ogóle wszystkie buty od Salomona. Salomon ma naprawdę ogromną ofertę bucików, w których ja tutaj akurat nie mogę jakoś tam super polecić konkretnych butów, ponieważ nie miałem ich i nie wiem, jak one się sprawdzają w warunkach pogodowych właśnie takich jak w zimę, ale wydaje mi się, że jest to marka, która typowo nastawiona jest na trekking i ich wygląd i w ogóle design tych butów jest typowo trekkingowy i wygląda całkiem nieźle i ostatnio coraz to mocniej sprawuje się dobrze w klimatach właśnie lifestyle'owych, coraz bardziej streetwearowych, ponieważ moda trekkingowa zaczęła wchodzić do streetwearu i coraz to więcej osób z trekkingowego powiedzmy albo ludzi, którzy chodzą po górach światka się burzy na to, że te rzeczy w ogóle, które wychodzą teraz aktualnie, nie mają jakichś super zastosowań, tylko wyglądają na takie górskie, to według mnie jest trochę z założenia głupie, ale jeżeli chodzi o buciki właśnie Salomona, faktycznie jeżeli chodzi o użytkowość ich na zimę, będą superowe i bardzo dużo osób chwali sobie je. Jest naprawdę multum modeli, musicie po prostu sobie posprawdzać. Teraz idzie Black Friday, ale ogółem na zniżkach po zimie będzie to najlepszy po prostu moment na kupowanie takich bucików, ponieważ ogółem jeżeli chodzi o buty na zimę, tak jak tutaj mamy, najlepiej kupować je po prostu po zimie. I tak zawsze było i tak dalej jest, że po prostu te buty potem są rozprzedawane i wyprzedaże są naprawdę ogromne. Możemy je kupić nawet do, nie wiem, do 300 zł, modele, które są wcześniej za 900. I tak jest to na przykład w przypadku Timberlandów 6 inch w tych premium materiałach, gdzie będziemy mogli kupić właśnie na przykład w marcu albo kwietniu te buty za, nie wiem, za 300 zł, za 280 zł. Naprawdę są ogromne promki na te buty i kupowanie butów przed zimą nie jest zbyt mądre, ale no czasami wiadomo, no po prostu nie da się inaczej, ponieważ nie mamy ich, a potrzebujemy. A jeżeli chodzi o buty do 900 zł i więcej, tutaj sobie to zawrzemy w jednym tak naprawdę, ponieważ zazwyczaj to rozdzielam, ale te buty tutaj aktualnie mają bardzo podobne kwoty i pierwszym z nich będą Adidasy Yeezy Desert Bootsy, które są bardzo fajne na zimę i wyglądają bardzo dobrze, są ciepłe. Trzeba brać je pół rozmiara wyżej, przynajmniej ja tak miałem, że pół rozmiara wyżej trzeba je było brać mniej więcej tak jak w Yeezy 350 albo rozmiar wyżej. I faktycznie super sprawdzają się na zimę, są dosyć wygodne, można w nich na spokojnie chodzić po śniegu, wyglądają bardzo fajnie do zimowych stylówek i wydaje mi się, że jeżeli chodzi w ogóle o Adidasa i Yeezy, no to jest jedna z fajniejszych propozycji, ponieważ nie są one aż tak drogie, tak jak na przykład bootsy od Yeezy, te, które wychodziły może nie na samej stronie Adidasa, ale były z samych Yeezy Season, ale faktycznie te buciki wyglądają bardzo fajnie i podobają się na nogach. Kolejnymi będą tutaj, uwaga, wszystkie Jordany 3, 4 i 5, które na spokojnie będziecie mogli używać na zimę w taką uliczną powiedzmy, ponieważ te buciki trójki, czwórki i piątki, one są dosyć ciepłe i ja na przykład chodząc gdzieś tam jesienią, jak jest 12 stopni, mi stopa się mocno poci w tych bucikach. Już nie mówię o chodzeniu w tych butach latem, gdzie na przykład UNC, jeżeli ktoś w nich chodził latem, no to naprawdę gratuluję, ponieważ no mi by się zapociła stopa na maksa.
Ale jeżeli komuś faktycznie jest na przykład trochę mocniej, trochę cieplej w butach, no to na 100% będzie mógł w nich chodzić na spokojnie przez zimę. Tych modeli jest multum, jeżeli chodzi o trójki, czwórki i piątki. Zazwyczaj można je wyhaczyć w granicach od 900 do 1100 zł, chyba że jakieś takie bardziej hype'owe modele, na przykład czwórek, gdzie są za 1400, 1600, ale jeżeli chodzi o takie normalne jakieś kolorystyki, które nie są jakoś tam super popularne, no to tak jak mówię, będzie szło je kupić nawet do 1200, a po samym dropie, no to wiadomo, w zależności od tego, jak model jest wyhypowany i ile tego wychodzi tak naprawdę, ale same butki, no to wydaje mi się, że Jordany tutaj na zimę te z tego przedziału na pewno będą się spoko sprawowały. Kolejnymi będą oczywiście Timberlandy 6 inch, o których już mówiłem, tutaj nie będę się więcej rozprawiał, ponieważ każdy z Was zna te buciki i naprawdę warto je kupić. Kwotę od 700 do 900 zł w tych takich premium materiałach. Ale jeżeli chodzi o jakieś takie zwykłe 6 inch, które także są na przykład w kobiecych rozmiarach, to można je kupić także teraz za 500 zł, za 400 zł i dlatego mówię, że ten rozstrzał cenowy jest naprawdę ogromny i po prostu musicie szukać swojego rozmiaru w swojej kolorystyce i także w premium materiałach, ponieważ no wiadomo, że one się lepiej sprawdzają. Kolejnymi będą buciki, uwaga, Air Force i Jordany 1 z Gore-Texu, ponieważ Jordany 1 z Gore-Texu mają się pojawić już niedługo, a Force'y możecie znaleźć jeszcze na stronie Nike i na innych stronach. I są to Air Force'y po prostu z materiałów z Gore-Texu, które są nieprzemakalne i bardzo dużo osób nosi je na zimę. Jest to dosyć oklepany temat i na spokojnie możecie kupić właśnie za, powiedzmy, retail, może trochę więcej, ale nie wydacie na nie, wydaje mi się, powyżej 1000 zł na 100%. Jest to, jeżeli ktoś lubi po prostu Air Force'y, no to jest to bardzo fajna alternatywa na zimę, którą na spokojnie możecie zaimpregnować, nie będzie Wam przemakała i będzie super sprawowała. Także jeżeli jesteście fanami Force'ów i Jordanów, no to polecam Wam po prostu kupić z Gore-Texu. Kolejnymi Force'ami, które tutaj mogę dać, są to, uwaga, Force'y Utility w wersji High, które także są bardziej masywne, mają podeszwę trochę wyższą, trochę grubszą i na zimę powinny się fajnie sprawować. W niektórych kolorystykach wychodziły kiedyś w wersji takiej wheat właśnie, albo coś a la Carhartt i wyglądały naprawdę bardzo ładnie. Do teraz można je niektóre takie znaleźć gdzieś na stronach po pojedynczych rozmiarach na sklepach. Teraz z tego co widziałem są właśnie w czarnej kolorystyce z tym wheat podeszwą, która także wygląda całkiem spoko. Jeżeli jesteście fanami Forców, no to tutaj macie kolejną alternatywę, żeby kupić sobie właśnie na zimę. Jeżeli chodzi o buty z Gore-Texu, to także mamy Adidasy Forum High właśnie w wersji Gore-Texu i no tutaj także tak jak w przypadku Air Force'ów będziecie mogli po prostu kupić forumy, które będą nieprzemakalne, ponieważ będą miały właśnie te materiały z Gore-Texu. Znajdziecie je mniej więcej za 700 zł, z tego co widziałem 800 zł. Wiadomo, że w momencie nagrywania filmiku może być to trochę inaczej w porównaniu do tego, jak będziecie oglądać na przykład filmik za 2 miesiące. Tutaj możecie to też brać w klamrę po prostu, bo te ceny się mega zmieniają i możecie zobaczyć ten filmik, nie wiem, za 2 miesiące i będzie totalnie inaczej. Także po prostu podaję Wam modele, które tutaj powinny się fajnie sprawować, a Adidasy Forum High także powinny tutaj fajnie działać, jeżeli chodzi na materiały na zimę, to nie będą I będą wyglądały dalej tak samo jak Forum High, czyli jedne z najbardziej popularnych aktualnie butów. A jeżeli chodzi o ostatnie dwa butki, będą mniej popularne, są to buty od Veja, Roraima, które wyglądają naprawdę bardzo ładnie, są dosyć podobne do Vansów, ponieważ sam ten znaczek V wygląda <laughs> bardzo podobnie jak Vansy. Buciki tej marki na lato super się sprawują, a tutaj na zimę także mamy jego odpowiednik, który także bardziej pasuje do takiej mody gdzieś do koszuli, powiedzmy jeansowej, albo do koszuli w kratkę i na przykład do płaszczyka, ale wyglądają naprawdę bardzo ładnie i szczerze mówiąc zdziwiłem się, że kosztują aż tak dużo. Ale jeżeli chodzi o takie klasyczne buty, to oprócz Filling Pieces, które tutaj także mógłbym gdzieś umieścić, ale już pokazywałem praktycznie wcześniej, praktycznie wszędzie wcześniej, no to naprawdę są to jedne z niewielu, które w tej cence możecie znaleźć z bardzo dobrymi materiałami, które wyglądają bardzo schludnie i super pasują właśnie do takiej mody, powiedzmy, trochę bardziej klasycznej. A ostatnimi bucikami będą buciki od Columbia, czyli marki, która robi bardzo dużo rzeczy właśnie w góry trekkingowych, sportowych, zimowych, gdzie będziemy mieli tutaj buty Fates 45 Country, które wyglądają dosyć, tak można powiedzieć, nowocześnie, ponieważ zamiast normalnych sznurówek mamy tutaj zapinacze i ściągacze, które buciki bardzo mi się podobają i szczerze mówiąc wyglądają naprawdę superowo. Można je kupić gdzieś za około 700 zł. Są dosyć podobne do wszystkich takich z Adidas Terrex, ale jeżeli chodzi o markę Columbia, no to wydaje mi się, że to jeden z fajniejszych bucików. Na pewno możecie znaleźć także buty do 300, do 400 zł z tej marki, ale tutaj aż tak bym nie polecał. Ten bucik wydaje mi się godny uwagi i wygląda na pewno dużo inaczej niż reszta tych bucików, które Wam pokazywałem i przez to można po prostu zawiesić na nim oko i wydaje mi się, że jest to na pewno super sposób do wyróżnienia się gdzieś tam spośród tłumu. A ostatnimi bucikami, o których jeszcze tutaj zapomniałem, są to Adidasy Free Hiker, które są zrobione właśnie z serii Adidasa Terrex, które wyglądają super i są w współpracach z Parleyem, z różnymi innymi markami, wyglądają po prostu mega. Kosztują od 900 do 1100 zł i są to takie typowe buty faktycznie do chodzenia na trekking. Wyglądają bardzo schludnie i mega mi się podobają, ale cena ich jest bardzo duża. Na pewno będą się sprawowały na zimę, na pewno musicie do nich założyć może trochę cieplejsze skarpetki, ponieważ te materiały, powiedzmy, że są nieprzemakalne, nieprzepuszczalne i powinno Wam być ciepło, ale no nie są aż tak grube jak reszta tych butów. Ale jeżeli chodzi o sam design, no to wyglądają mega. Także jeżeli chodzi o buty na zimę, to to wszystko. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Mam nadzieję, że daliście subskrypcję, lajka i dzwoneczka, żebyście mieli powiadomienia o wszystkich butkach, które tutaj będą wychodziły na kanał oraz o informacjach na temat butów. I dodatkowo, że napisaliście w komentarzu, które z tych butów Wam się najbardziej podobają. Mam nadzieję, że widzimy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia. Cześć!